Szopkę wykonuję tak prawie od 20, już ponad 20 lat. Co roku dorabiam jakiś nowy element, tak żeby ubogacić tę szopkę, żeby coraz większa ta szopka była. Wykonuję to dlatego, że no jest możliwość, bo ksiądz kanonik na to zezwala, żeby zająć część tego kościoła i to tak się dzieje z roku na rok, z roku na rok, coraz więcej, coraz więcej. Chcę to, łączę tak stare rzeczy z nowymi, żeby trochę było i starych rzeczy, i nowych. To znaczy samochody, czy lotnisko, czy na przykład most. To są takie dzieła no, nauki, techniki, także że nie tylko stare rzeczy, ale i nowe rzeczy powinny być w tej szopce i tak to się dzieje. W tej chwili dorobiłem Arkę Przymierza. To jest stara budowla z III wieku przed Chrystusem. Uważam, że to jest połączone z Ewangelią i także, że no, ludzie powinni takie rzeczy wiedzieć, nie tylko dzieci, ale i starsi, bo za parę lat takie rzeczy to znikną. To dzisiaj świat idzie do przodu, zapomina o starych rzeczach, a ktoś to po latach dzieciom przypomni, co się znajduje w szopce. Na dole w szopce jest całe zwiastowanie Najświętszej Marii Panny, skąd się to wzięła ta szopka, narodzenie Chrystusa i odnalezienie Chrystusa. I tak ludzie się modlą, ale tu wizualnie można wszystko zobaczyć w tej szopce, także no wszystko jest. I drugi dzień Bożego Narodzenia świętego Szczepana, kamienowanie jest, jak święty Szczepan widzi Boga Ojca i Chrystusa, niebo się mu otwiera. No takie elementy ewangeliczne są w tej szopce i no, warto to zobaczyć. Zachęcam ludzi nie tylko tutaj, ale i z daleka, jak kto będzie miał możliwość, żeby przyjechał i oglądał to.